Siemanko, to Bartolini, a to następny odcinek na moim kanale. Kolejny odcinek z Euro 2020, oczywiście z DSJ, to odcinek numer 4, czyli grupa D, czyli Anglia, Szkocja, Czechy i Chorwacja. No i co? Ja nie przedłużam, tylko przejdźmy do odcinka. No. Jesteśmy. Oczywiście na początku chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji tego kanału, gdzie macie tutaj na dole, tam obok jest napis. Po zostawieniu lajka, czyli łapkę w górę, tam nie w dół, pod żadnym pozorem nie w dół. No i oczywiście może jakiś miły komentarz, tam u góry jest. Zostaw komentarz. No. Oczywiście mam nadzieję, że widzicie moją kamereczkę, którą sobie sam zrobiłem. I mam nadzieję, że zostawicie za tą kamerkę łapkę w górę. I tam, żeby nie było, to tam muzyka fajna leci. Także też zostawcie za tą muzykę łapkę w górę. Mam nadzieję, że dobrze mnie słuchać i muzyka też tam w tle leci. No a my co? My po prostu przechodzimy, myślę, do odcinka. Tylko muszę wyciszyć DSJ. O. Jakoś tak. Trzeba drużyny, nie Austrię, nie Holandię, nie Macedonię i nie Ukrainę. Tylko Anglia, Chorwacja, Czechy i Szkocja. Szkocja, myślę, że... Dobra, muszę sobie tą myszkę dobrze zrobić, żeby mi dobrze... Ja przepraszam za pierwsze skoki może, ale nie ćwiczyłem sobie. I gdzie możemy sobie zrobić? Jest Czechy, no. Wiecie, no właśnie, są Czechy, więc my już w Libercu sobie zrobimy. Bo jeszcze tam, nie wiem, Szkocji tutaj nie ma, Anglii też tutaj nie ma. No nie, no to weźmiemy sobie Liberec. Żeby było trochę ciekawiej, weźmiemy sobie małą skocznię. Bardzo, to bardzo małą skocznię. Ustawienia są. No i co, zaczynamy pierwszy konkurs, zobaczymy. Czechy, Chorwacja, Szkocja i Anglia. Oczywiście tam nie patrzcie na flagę Szkocji i Anglii, bo nie w Szkocji, Anglii, Irlandii, Irlandii Północnej nie ma w DSJ, dlatego jest flaga Wielkiej Brytanii.
No i on Czesi. Kabele rajdowe. Zaczyna Tomasz Vaclik. Skoczy Vaclik. Oj, upadek! I niestety mamy pierwszy upadek, 93,5. No i chyba się Czesi już pożegnali. Z tym opisem Dominik Liwakowicz, oj, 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 problemy, ale dociągnął do punktu konstrukcyjnego. 90,5. Teraz w Szkocji Dawid Marshall, oczywiście na stół nie patrzę, bo to jest Szkocji. Uuu. Kiepsko, ale no raczej Czechów wyprzedzą, no właśnie. No i co możemy powiedzieć o Anglików? No Jordan Pickford, Anglia faworytem tej grupy. No i proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, gdzie leci Pickford. 100,5. No i już chyba wiemy, kto wygrał. Z numerem drugim Wladimir Coufal. Reprezentant Czech. Odrabia Coufal jak odrobi. No. Skoczył dobrze, skoczył pięknie. I skoczył fenomenalnie. Może sobie Czesi odrobią, teraz Chorwaci. Sime Sajko. Uuu, też nie będzie dobrze. Ale wy będą przed Czechami. Ale Czesi odrabiają, teraz Szkoci. Andrew Robertson, czyli kapitan Szkotów. Nie problemy, ale ja przystało na kapitana, nie ustał tego skoku. Nie ustał i są za Czechami. Ależ tu będziemy mieli emocji. No Anglia raczej już w tym pierwszym się potwierdziła, że jest w dobrej formie. No i Harry Maguire robi to samo. Jeszcze to ustał. 101,5. No i już chyba koniec marzeń. Reszty. Wladimir Darida, Czesi. Trzeci, moja Darida takim zeskokiem, a chociaż no jest za punkt konstrukcyjny. 93 metry poleciał. Oczywiście przypominam wam o łapce w górę, subskrypcji i komentarz macie zostawić. Luka Modric z Chorwacji, oj, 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 oj. No to odfrunął nieźle. 102. 116,5 potrzebuje Scott McTominay, ale to raczej mu się nie uda. Nieosiągalna odległość. Poleciał dobrze i daleko ustał. 101, miejsce trzecie. No. Tam niewiele. No i Mason Mount.
No a Mount robi to, co do niego należy. On robi to, co dla niego należy. No i pogrom bez 30 punktów przewagi. No nic, tylko pogratulować Anglikom już raczej pewnego zwycięstwa. Patrik Schick, Czesi. Musi stać coś kosmicznego, żeby tego nie osiągnęli Anglicy tego zwycięstwa. No Schick skoczył prawie tak samo, jak zrobił to w meczu ze Szkocją, jeśli się nie mylę. Tego loba, no teraz Ante Rebić. A Szkocja, albo to był z Chorwacją, nie pamiętam. No a Rebić. Piękny skok, no i raczej zajmą drugie miejsce. No a Szkocja albo Czechy będą walczyć o te trzecie miejsce, ten punkt. Lyndon Dykes. Będzie wyżej. No, chyba Czesi. Dokładnie. Harry Kane, Anglia jest pierwsza. No i Kane robi to, co powinien zrobić, czyli skoczyć dobrze. 100 metrów. No i to już jest pozamiatane. Druga seria. Zdaniem Czesi. Tomasz Vaclík, który upadł, no i nie zaczął tego konkursu dobrze. Tej pierwszej kolejki w wykonaniu grupy D. Czesi Tomasz Vaclík, no poprawił się. Poprawił się. 98,5. 10 łapeczek w górę i od razu kolejny odcinek z DSJ. Chorwaci, uhuhu, Livaković. 102,5. Najdłuższy skok tego konkursu. Szkocja, Dawid Marshall. No nie skoczył zbyt fenomenalnie. Teraz... No, powiedzmy, że było dobrze. Ale strata dla Czechów jest. No i Jordan Pickford. Anglia jest pierwsza. Oj, ale Pickford. Uuu. Oj, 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 no tak nie wyglądało to zbyt dobrze. Druga grupa. Vladimir Sofol, Czesi na miejscu trzecim. Ale to zbyt dobrze nie wyglądało. Coufal. Dobry skok. Dobry skok, jest zadowolony. Czas na Simmer Psycho. No Chorwaci raczej zapewnili sobie już drugie miejsce w tym konkursie. Czyli chyba nie ma wątpliwości. No i poprawnie skok. Andrew Robertson, Szkoci. Co można powiedzieć o Szkotów w tym konkursie? Nie pokazali się zbyt fenomenalnie, ale gdzie i teraz Czechów 3 punkty. No ja już nie będę mówił o Anglików, co tu wyprawiają w tym konkursie. Bo Maguire to potwierdza. Harry Maguire to potwierdził. No i trzecia grupa serii finałowej. Wladimir Darida. W czwartym miejscu.
Przyzwoity, no. On już wie, że tutaj 100 metrów nic nie da. Chyba że Luka Modric popsuje, chociaż to wątpię. No właśnie, nie wątpiłem. I nie wątpiłem. No, skacze 102 metry. 124 metry potrzebuje Scott McTominay. Kto zajmie trzecie miejsce? Szkocja czy Czechy? I wiemy, że to nie będą Szkoci. No to Czesi. Dzisiaj zajmą raczej trzecie miejsce, no Anglia pieczętuje to jest pierwsze miejsce w tych dwóch próbach Mounta i Kane'a, no i Mason Mount, uhuhu, 102,5. No i ostatnia grupa. Ostatnia grupa, Lyndon Dykes. No może, co możecie go sobie, możesz go sobie po prostu 100 metrów skoczyć. No było około 100 metrów. 79, jeśli się oczeniach ruszy, bo najmniej się skoczni skaczemy. Patrick jeszcze nie było skoczni do lotów narciarskich. Pewno będzie. No i Patrick Schick, Patrick Schick, Patrick Schick. To fenomenalnie, no i Ante Rebić, no przypieczętowanie drugiego miejsca w wykonaniu Chorwatów. Dokładnie Chorwacja dzisiaj drugie miejsce zajmuje, bez dwóch zdań. 103,5 najdłuższy skok. No i co? Harry Kane, Anglicy już wyżsi. No i Anglia skacze. No, nie musi się wysilać. Oj, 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 oj! Są pierwsze. Kane, no. Dwa. Niecałe półtora punktu. Ale powiem wam, że no tutaj Kane już tak nie podchodził do tego skoku dobrze, tylko po prostu skoczył, skoczył. Tam było blisko tego przegrania, no to byłaby niespodzianka. Byłoby nieprawdopodobne. No i co, tak się kończy. Grupa D po pierwszej kolejce: Anglia 3 punkty, Chorwacja 2, Czechy 1, a Szkocja 0. No dominacja Anglików. Co to można, ja wiem, że dominacja, no teraz może już nie jest na koniec, ale była. Była dominacja. No i co można powiedzieć? Się jak po tytule się wiecie, jaka dominacja, kurde, w konkursie nie ma żadnej dominacji, ale chodzi oczywiście w całym konkursie, że nie chodzi o skoki, to po prostu Anglicy zdominowali z tymi skokami w pierwszej serii to w ogóle. W serii tylko 102,5 skoczył Mount. No i co? Tak to wygląda.
W następnym odcinku, no już się nie mogę poczekać. Reprezentacja Polski wchodzi Szczęsny, Bednarek, Zieliński, Lewandowski. Do tego Szwecja, Olsen, Granqvist, Forsberg, Isak. Hiszpania, Simon, Alba, Busquets i Morata. Nie mogło zabraknąć oczywiście Alvaro. No i Słowacja nam pozostaje. Dubravka, Szatka, Hamsik i Mak. No. Ale to jak spiszą się Polacy w pierwszej kolejce grupy E, o tym dowiecie się w następnym odcinku. Jeśli odcinek Wam się podobał, a mi bardzo, bardzo mi się dobrze dzisiaj grało. Świetny konkurs, dominacja Anglii. Jeśli odcinek Wam się podobał, łapka w górę za kamerkę. Musi być. Za skoki, za, nie wiem, za subskrypcję, którą jeszcze raz Wam wyświetlam. Tam klikajcie ten czerwony przycisk, żeby ma stać się szary, oczywiście z dzwoneczkiem. Kolejne filmy Was nie ominęły. Stawić lajka w górę i jakiś miły komentarz. Jak zostawicie komentarz pod tym odcinkiem, przypnę Wam serduszeczko. Ja mam serducho. Obyście się cieszyli teraz razem ze mną tą serię, bo mi ta seria się naprawdę podoba. Nie wiem, tylko widzimy się już w następnych filmach. Do zobaczenia i na razie. Piona!